Witajcie kochani, dzisiaj czwartek i jak zawsze w czwartek mam troszeczkę dłuższe nauczania, troszeczkę głębiej staram się wejść w pewne tematy, tak więc zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, ponieważ dzisiaj będzie wyjątkowa historia, jedna z moich ulubionych. Tak, w Biblii jest bardzo dużo różnych historii i Jezus opowiada przypowieści, ale również kiedy czytamy o Jego życiu, kiedy spotyka różnych ludzi, to każda ta historia Jego spotkania z człowiekiem, uzdrowienie, uwolnienie kogoś, poprowadzenie dalej, jest wielką zachętą dla nas. I dzisiaj będziemy rozważać taką historię, która jest cudowna, ponieważ dotyka takich najważniejszych rzeczy związanych z naszą wiarą, z naszym oddaniem Bogu, z wytrwałością. Jest to historia, którą osobiście najczęściej opowiadam na ulicy, ponieważ ludzie, którzy są świadomi swojego pogubienia, alkoholicy, bezdomni, ludzie, którzy nie udają, którzy nie próbują pokazać, że są dobrzy, że wszystko okej w ich życiu, tylko przyznają się do tego, to są ludzie, którzy najchętniej słuchają takich historii i biorą coś dla siebie. Tak jak za czasów Jezusa byli grzesznicy, prostytutki, które chętnie go słuchały, ponieważ to byli ludzie, którzy byli podatni na naukę. Tak samo dzieje się również i teraz. Ale wierzę, że my tutaj wszyscy, którzy teraz słuchamy, którzy angażujemy się w to, żeby poświęcić czas, by otworzyć Biblię i razem studiować, również mamy ten Boży głód i chcemy się uczyć. Dlatego proszę, otwórzcie teraz już ze mną Ewangelia Mateusza, 15 rozdział i przeczytamy sobie od 22 wersetu do 28. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych okolic, wołała do niego: Zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko dręczona przez demona. On jednak nie odpowiedział jej ani słowa. Wówczas jego uczniowie podeszli i prosili go: odpraw ją, bo woła za nami. A on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Lecz ona podeszła i oddała mu pokłon, mówiąc: Panie, pomóż mi. On jednak odpowiedział: niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. A ona powiedziała: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus odpowiedział: o kobieto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie jak chcesz. I od tej chwili jej córka była zdrowa. Ta historia jest tak mocno napakowana różnymi kąskami, takimi duchowymi pokarmami, które po prostu odżywiają naszą duszę. One nakierowują nas na właściwy trop myślenia, na to, co Bogu się podoba. Widzimy Jezusa w trochę dziwnej sytuacji. W takiej sytuacji, gdzie On odmawia, gdzie nie chce pomóc człowiekowi, pozornie nie chce, bo przecież jednak w końcu ulega. Wydaje się, że ta kobieta tutaj musi stawać na głowie, żeby go przekonać.
Ale znając Jezusa z innych historii i z tego, jak się zachowywał, jak traktował innych ludzi, wiemy, że On kochał i On był wzruszony stanem ludzi. Na pewno mógł sobie wyobrazić, jak to jest mieć dziecko, które jest męczone przez demona. I oto przychodzi do niego poganka, czyli ktoś, kto nie jest z domu Izraela. I Jezus wiedział, że jest posłany, żeby być królem całego świata, nie tylko Izraela. Ale to jeszcze nie był ten czas. Jezus rozpoznawał, wiedział dokładnie, jak się potoczy dalsza historia i że teraz podczas swojego ziemskiego życia miał się skupić jedynie na Izraelu. Tak więc reaguje w pewien sposób i w tym wszystkim widzimy niezwykłą postawę tej kobiety. Bo skoro to jest poganka, skoro to jest kananejska kobieta, która nie miała do czynienia z Bogiem Izraela, to skąd w niej była taka determinacja i wiara? Widzimy tutaj, że aż 4 razy doświadcza odrzucenia. Po raz pierwszy, kiedy woła synu Dawida, moja córka jest dręczona, czyli prosi, a on nie odpowiada jej ani słowa. Wiecie, zignorowanie kogoś to jest cios. To jest bardzo nieprzyjemna sytuacja. Nie wiem, czy kiedykolwiek byście w takim miejscu w życiu, kiedy czegoś potrzebowaliście, mówiliście coś do kogoś, a ktoś nie reaguje, ktoś was ignoruje, a ktoś traktuje was jak powietrze. Wasze poczucie wartości od razu spada. Myślicie sobie, co jest grane, tak? Dlaczego ktoś się tak zachowuje? Widocznie jestem nikim. Ale ta kobieta się nie wycofała, dalej tam była, ponieważ uczniowie zaczęli mówić: odpraw ją, bo woła za nami. Czyli ona nie dała się zniechęcić przez to, że Jezus nic nie powiedział, tylko była tam dalej, dalej wołała. I wtedy uczniowie zareagowali: odpraw ją, czyli nie chcemy jej tutaj, czyli przepędź ją, przepędź ją jak psa. To również musiała ona słyszeć i widzieć, i ta postawa, atmosfera, która była wokół niej w tym momencie wytworzona, była bardzo nieprzyjazna. Była nieprzychylna, tak? Nikt tutaj nie chciał się za nią wstawić. Po prostu traktowano jak osobę, która się narzuca, którą trzeba zignorować. Czyli to było już drugie odrzucenie, które ona doświadczyła. Po czym Jezus mówi: jestem posłana tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Czyli tłumaczy jej w tym momencie, dlaczego nie może jej pomóc. Ponieważ to nie jest jego misja, ponieważ to nie jest to, co Bóg chce w tym momencie zrobić. I nie jestem pewna, czy Jezus rzeczywiście w tym momencie nie wiedział, co za chwileczkę się stanie. Czy mówił na bazie takiego objawienia ogólnego, które miał odnośnie swojej misji, tego, co ma zrobić, na kim się ma skupić w tej misji. Dlatego, że od momentu rozpoczęcia swojej służby aż do śmierci minęło 3,5 roku, a Jezus nie mógł pomóc każdemu i nie mógł pójść na cały świat i głosić Ewangelii. Dlatego skupił się na pewnym obszarze, na pewnych ludziach i wiedział, że jego zadaniem jest Izrael.
ci, którzy są w domu Izraela. Czy nie miał świadomości, że Bóg wysyła tą kobietę? Być może nie. Być może to była taka sama sytuacja jak podczas cudu, który wydarzył się w Kanie Galilejskiej, gdzie Jezus również uważał, że to nie był jeszcze właściwy czas, żeby zadziałać, ale wiara jego matki sprawiła, że on rozpoznał Boże działanie, rozpoznał, że Ojciec prowadzi go i zachęca do tego, żeby się zaangażował. Być może również w tej sytuacji Jezus uważał, że nie powinien nic robić, ale zobaczcie, jak rozwija się ta cała historia. Nieustępliwość i wiara tej kobiety przekonuje Jezusa, że jego tata, jego ojciec to wszystko tak zaaranżował, żeby Jezus właśnie wkroczył i żeby pomógł. I teraz on tłumaczy jej pełną teologię, tak, że nie jestem tutaj posłany do was, poganie, na razie zajmuję się innym narodem, ale do niej to jakby nie dociera. Ona wie jedno, jej dziecko jest chore, jej dziecko jest opętane przez demona, jej dziecko nie może normalnie żyć. I Jezus jest jedynym ratunkiem w tym momencie. Tak więc teologia w tym momencie ją nie interesuje, tak? Czy to jest właściwe, że ona prosi, to, że ona podchodzi do grupy mężczyzn, to, że jest poganką, podchodzi do Izraelitów, to, że już prosi któryś raz, że nie daje się przepędzić. Jej miłość i determinacja i wiara w to, że Bóg jest w stanie zadziałać nawet względem niej, która nie ma żadnego statusu, która nie ma żadnej pozycji, która nie może wskazać na, nie wiem, na żaden argument, który mógłby przekonać Jezusa w tym momencie, ona pomimo wszystko tam jest i nie daje się odpędzić i nie rezygnuje. I wiesz, że Duch Święty dał jej odpowiedź, która jest niezwykła, która jest moim zdaniem ponadnaturalna. Dlatego, że w momencie, kiedy Jezus po raz czwarty ją odrzuca i mówi, niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom, wskazując niejako, że jej rola nie jest taka jak dzieci, czyli jej pozycja jest marna, ona odpowiada, tak panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Czyli widzimy tutaj, że ona się nie kłóci z Jezusem, ona tutaj nie udowadnia swojej wartości czy swojej pozycji. Owszem, jestem poganką, ale mnie Bóg również kocha, Bóg kocha wszystkich ludzi bez względu na narodowość. Ona tutaj nie dyskutuje, ona tylko zauważa, że bez względu na to, jak kiepska jej pozycja w tym momencie jest i to, że nie ma argumentów, w tym momencie nie ma znaczenia, dlatego że są pewne prawidłowości w życiu, że każdemu, nawet psom, należą się okruszki.
I ona przyszła po ten okruszek. Ona nie przyszła po pełne danie. Ona nie przyszła po wszystko, co mogłoby jej się należeć, ale prosi o okruszek. I ta wytrwałość robi niesamowite wrażenie na Jezusie, robi również niesamowite wrażenie na nas, ponieważ widzimy jej pokorę, widzimy jej determinację. Miłość w stosunku do jej dziecka sprawiła, że była w stanie przetrwać te wszystkie cztery odrzucenia, te cztery odmowy. To, kiedy Jezus do niej nie mówił, to, kiedy jej uczniowie ją odpędzali, to, kiedy Jezus tłumaczył jej teologicznie, że jej się nie należy. W końcu Jezus, kiedy dobitnie powiedział, że to nie jest pozycja, to nie jest miejsce, w którym ona powinna teraz być, ona nie daje się zepchnąć. I wiecie, dostaje to, po co przyszła. I najbardziej wzruszające słowa w tej historii jest: kobieto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie jak chcesz. Niech ci się stanie jak chcesz, ponieważ twoja wytrwałość i twoja wiara jest tak wielka, że muszą pochodzić od samego Boga. I skoro Duch Święty w tobie działa i przekonuje cię, że masz to właśnie teraz dostać, że Bóg jest takim Bogiem, który pochyla się nad wszystkimi, nad tymi, którzy nie mają żadnej pozycji, którzy nie mają zrozumienia teologicznego, którzy decydują się jedynie na okruszki. Bóg pochyla się nad takimi ludźmi. I teraz, kiedy spróbujemy to przenieść na nasze życie, to widzimy, że są pewne zależności. Czasami modlimy się do Boga i nie otrzymujemy odpowiedzi. I to jest dokładnie ta sama sytuacja, której doświadczyła ta kobieta, kiedy zaczęła wołać do Jezusa, a On nie odpowiedział jej ani słowem. My też czasami w życiu nie słyszymy ani słowa od Boga. I to nie znaczy, że za chwileczkę miałby się nie dokonać cud. Nie wiem, ile minut minęło od tego pierwszego zawołania do słów Jezusa: niech ci się stanie jak chcesz. A prawdopodobnie niedługo, być może 20 minut. I tylko 20 minut ją oddzielało od tego, żeby doświadczyć uwolnienia dla swojej córki. I widzimy, że tylko te 20 minut oddzielało ją od tego, żeby doświadczyć cudu. Usłyszała również gorzkie słowa, nieprzyjazną atmosferę wytworzoną przez uczniów Jezusa. I czasami my również doświadczamy odrzucenia przez uczniów Jezusa, kiedy idziemy do kościoła, kiedy jesteśmy wśród wierzących, gdzie powinni być ludzie, którzy pomagają nam, żeby uzyskać odpowiedzi, żeby być bliżej Boga. A ci ludzie mówią: nie, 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 nie zawracaj głowy. Nie zawracaj głowy, idź sobie stąd, zajmij się czymś innym. I my również tego doświadczamy. My również doświadczamy tego, że Bóg czasami nam tłumaczy pewne rzeczy, a my możemy po prostu przyjąć to, jak jest, albo możemy walczyć o to, co jest dla nas ważne. I postawa wiary tutaj została doceniona przez Jezusa i wierzę, że jest kluczowa. Kluczowa w tym, żeby uzyskać cud, żeby doświadczyć przełomu w swoim życiu. Za każdym razem, kiedy decydujemy się bez względu na to, ile razy usłyszymy odmowę, odrzucenie, doświadczymy jakiegoś zranienia. Wierzę, że ta kobieta nawet nie przyjęła żadnego zranienia do swojego serca. Ona po prostu była w tak uniżonej postawie. Ona przyszła tak uniżona, że nawet nikt nie był w stanie jej obrazić. I dla mnie to jest taki szczyt, wiecie, dojrzałości chrześcijańskiej. Kiedy chodzimy w takiej pokorze właśnie, kiedy nikt nie jest w stanie nas obrazić, ani urazić, ani odmową, ani złą atmosferą, ponieważ my chodzimy pokorni, my chodzimy tak nisko przed Bogiem, przed ludźmi, że nikt nie jest w stanie nas jakby poniżyć, tak? Bo my już jesteśmy nisko i my dokładnie wiemy, po co jesteśmy. My wiemy, jaki jest nasz cel tutaj na tej planecie, my wiemy, jakich chcemy doświadczyć cudów, jakie potrzebujemy przełomy w swoim życiu. Przychodzimy do Boga z tymi potrzebami, przedstawiamy Mu je i trwamy. Tak? Bo tutaj też jest ten element czasu, wytrwałości, tego wołania, tego nieodpuszczania, tego czekania, aż w końcu przyjdzie przełom, aż w końcu Bóg zauważy. Wierzę, że Bóg włożył wiarę w serce tej kobiety, że jej determinacja związana z miłością do tego dziecka była czymś takim, co było w stanie przenosić góry. Ja obserwowałam w swoim życiu wiele kobiet, które były w stanie dla swoich dzieci zrobić wszystko, również dla swoich mężów chorujących, umierających. Słabe kobiety, które normalnie potrzebowałyby opieki w momencie, kiedy było zagrożenie życia ich dzieci czy mężów, były w stanie być jak lwice i robić rzeczy niewiarygodne, które nie mieściły się w głowie nawet im. Wszystko dlatego, że kochały, wszystko dlatego, że były zdeterminowane. Nie dały się odpędzić, nie dały się zniechęcić, nie dały się obrazić, nie dały się w jakiś sposób stłamsić, tylko po prostu szły do przodu, prosząc o to, co potrzebowały i otrzymywały. Kochani, wierzę, że ta historia jest napisana dla naszej zachęty. Bez względu na to, z czym się teraz zmagasz i być może nawet myślisz o sobie, że właśnie Jestem słaby, nie jestem zbyt wierzący głęboko, nie jestem zbyt duchowy, tak często upadam, moje życie nie wygląda tak, jak powinno. I mamy świadomość tego. Mamy świadomość tego, że być może jak ta kobieta, ona też wiedziała, że nie jest z narodu wybranego, że może w regularny sposób nie czci Boga Izraela, tak jak powinna. Ale pomimo tego przyszła, bo wiedziała, że jest to dobre miejsce, bo wiedziała, że ten Bóg działa, że ten Bóg odpowiada, że to jest żywy Bóg. I wierzę, że właśnie wiara jest jakby jedyną taką cechą, jedynym takim znaczącym ogniwem łączącym nas z Bogiem. Czyli nasza pozycja w naszych własnych oczach, czy nawet innych ludzi może być bardzo marna. Nie mamy się czym poszczycić. Może nasze życie też nie jest poukładane tak, jak powinno, ale wierzymy, że Bóg może nam pomóc i przychodzimy do tego Boga i nie dajemy się odepchnąć, nie dajemy się zniechęcić. Milczenie nas nie zniechęca. Pewne słowa innych ludzi nas nie zniechęcają. My dalej trwamy i przychodzimy do Boga, nie obrażamy się na Niego. Ta kobieta mogła się obrazić na każdym z tych etapów, ale ona się nie obrażała, ponieważ ona miała cel. Ona wiedziała, co jest w tym momencie najważniejsze. Wiedziała, po co przyszła do Boga. Kiedy my w ten sposób będziemy postępować, będziemy trwali przy Bogu, czekając na przełom, to On przyjdzie, ponieważ taka jest obietnica, ponieważ Bóg nie rzuca słów na wiatr. I kiedy powiedział, pukajcie, a wam otworzą, szukajcie, a znajdziecie, to znaczy, że to się stanie. To się po prostu stanie. Prośmy Boga, kochani, żeby nasze serca były pełne wiary i zachęty. Ta historia niech nas zachęca. Nie musiało zbyt wiele czasu minąć, kiedy ta kobieta usłyszała słowa: niech ci się stanie, jak chcesz. I w tych słowach, wiecie, zawarte jest tak wielkie zaufanie. Jakby Bóg tutaj nie decyduje, w jaki sposób to dziecko ma być uzdrowione, uwolnione. A niech się stanie tak, jak chcesz. I jest powiedziane, że od tego momentu to dziecko zostało uwolnione, czyli kobieta, ta matka miała taką wiarę, że wystarczy, że Jezus powie słowo, a jej dziecko będzie uzdrowione. I według takiej wiary jej się to stało. Stało się tak, jak chciała. Bóg decyduje się, jakby idzie na pewien układ z nami. Kiedy my mamy wiarę, to mówi: okej, niech ci się stanie, jak chcesz. Niech będzie po twojemu. Zobaczcie, jakie to jest piękne, że jakby Bóg nie narzuca tutaj niczego, mógłby to zrobić, ale mówi, niech będzie tak, jak ty chcesz. Chcę być partnerem w tym projekcie. <laughs> Ty wymyśliłaś jak, a ja daję środki i zasoby. Takie cuda się dzieją w momencie, kiedy Bóg dostrzega naszą wiarę i determinację, kiedy widzi wytrwałość, kiedy widzi to, że się nie poddajemy, że trwamy przy Nim, że się nie obrażamy, że się nie wycofujemy, że nie bierzemy do siebie różnych słów, pewnych rzeczy nie rozumiemy i to nie przeszkadza nam, żeby trwać przy Jezusie. Trwać przy Nim, patrzeć Mu w twarz, oczekiwać cudu, aż on się wydarzy. Kochani, modlę się o to, żeby takie właśnie cuda działy się w moim, Twoim życiu. I cokolwiek teraz się dzieje w Twoim życiu trudnego, przez jakikolwiek kryzys przechodzisz, może prosisz Boga już od wielu lat o pewne rzeczy. Wzmocnij się i podejdź bliżej i spójrz Bogu prosto w twarz, z uśmiechem, z radością, pomimo tego, że nie widzisz jeszcze przełomu, i powiedz: Boże, ufam Tobie, ufam Tobie i nie ustanę, aż nie zobaczę przełomu w tej sprawie w moim życiu. I już czekam, kochani, na Wasze doświadczenia, na Wasze komentarze, bo wierzę, że wielu z Was już doświadczało tego typu sytuacji, kiedy przychodził przełom, kiedy dzięki wierze i wytrwałości doświadczaliście Bożych cudów. Proszę, napiszcie w komentarzu. Będzie to wielkim zbudowaniem dla tych osób, które nadal się zmagają, czekają i potrzebują zachęty. A ja już żegnam się z Wami i do zobaczenia. Trzymajcie się z Panem Bogiem.